Roku w Oświęcimiu dzisiaj wraca w barwach Zagłębia i okazał się pogromcą Unii, prawda? W wygranym meczu 5:4.
No dla nas chyba najważniejsze, że jeszcze wygraliśmy. No. Kilka meczy gramy u siebie, jesteśmy stroną dominującą, te mecze przegrywamy. Dzisiaj mecz taki walki bardziej, toczył się w środkowej tercji bardziej. I mecz no praktycznie bez taktyki, jak ja na to mówię. No taki wesoły hokej dzisiaj był, no. Okazaliśmy się lepsi o jedną bramkę. A co, że czy niechciani, czy chciany, czy niechciany? Trzeba zapytać kogoś z zarządu, no niekoniecznie pana Ryśka z Kulki, bo to na pewno wiem, że to nie jest jego wina. Do tej pory mi nie wytłumaczył, dlaczego taka sytuacja. No trudno, no. Nie to, że byłem katem, dla mnie to jest obojętne, kto strzela. Ważne, że w drużynie, w której teraz jestem, wygrywamy.
A jak smakują takie gole?
Nie cieszyłem się z tego. Ze względu na to, że też mam szacunek do kibiców Oświęcimiu, no. Pochodzę z Oświęcimia, wiadomo, te bramki mnie bardzo cieszą, no. Tym bardziej, że wygraliśmy, gdzie dużo ludzi myśli, że Sosnowiec to jest drużyna do bicia. Nareszcie mam 4 piątki, nareszcie możemy grać, bo tak to graliśmy na 2, 3. Ciężko było uskładać w ogóle 4 zestawy, ale najważniejsze, że wszystko idzie w dobrym kierunku. Wiadomo, no, na szóstkę nie mamy szans. Ale naszym celem jest play-off i musimy zdobywać punkty i każdy punkt dla nas jest bardzo cenny.
Po tych dwóch ciosach na początku trzeciej tercji, kiedy oni wyszli na prowadzenie, myśleliście, że to jeszcze można odwrócić raz jeszcze ten mecz dzisiaj?
No to jest tak, jak się myśli w szatni, bo niektórzy zawodnicy, że ten mecz wygramy, że jest wszystko ok, wchodzimy jak pizdy, inaczej się tego nie da określić. No i dostajemy karny, nie wiem, czy był karny, trudno mi powiedzieć, ale jeżeli sędzia uznał, że był karny, no wiadomo, dziadek jest znawcą karnych, no trzeba to przyznać. Pojechał, było naprawdę dosyć dobrze. No potem taka bramka dziwna z niczego. No i przegrywamy, no potem odwracamy tą sytuację, szybko wracamy na swoje tory, wygrywamy. Myślę, że chłopaki się cieszą w szatni, idę też się ucieszyć.
Dobra, dzięki za resztę.
Dzięki, cześć.